Cześć ludziska, z tej strony maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek trzecia część 15-minutówki związanej z Alien vs Predator. Tym razem pokażę Wam mniej więcej tutorial i początki gry Alienem, czyli Xenomorphem. Tutaj mamy takie małe demko na początku.
Number 6. I remember this one.
Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda.
Mr. Weyland thinks there might be something special about it.
Ja troszkę zmieniłem ustawienia kamery, bo tamte pliki były zbyt duże.
Basic responses first.
Zobaczymy, jak to tutaj wszystko obrobi
Orient your head in the direction indicated.
kamera. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ok.
See?
Idziemy za palcem.
Watch her track my hand.
Tak jak nam tłumaczy tutaj nasz gościu.
Obedient. Very good. On to the next test.
I zobaczymy zaraz, co się stanie. Wyrwiemy się z tych kajdanów, podejrzewam. Ok. No, bardzo szybko chodzimy, najszybciej z wszystkich w porównaniu do Predatora i człowieka.
I've seen Watch. These things can move on any surface.
Aha. Trzymając
Just as I predicted.
L2 możemy sobie zmieniać
Gracefully done, 6.
możliwości właśnie chodzenia czy po ścianach, czy po suficie.
Jump too, can't you?
Ok. Możemy skakać na ściany, widzę.
Now, send in the first test subject.
Ok. I ogólnie skakać.
I won't anybody tell me what's happening.
Ja już widzę, że jest to najszybsza z postaci. Dla mnie najlepszy klimat mają tutaj ludzie, tak naprawdę. O, widzę nawet tutaj przez ścianę tym ksenomorfem. Chyba jakiegoś więźnia nam wpuszczą do pożarcia.
You are participating in vital research, my friend.
Czasami widzicie, widać nasz ogon. Okej.
Else is here with us.
Ale fajny atak. Tutaj możemy sobie
It almost seems
popolować. Coś tam jeszcze było z kwadratem, ale teraz mi to zniknęło. Dobra. Jeszcze ogonem możemy pacnąć. Dobra. Aha, dobra. Możemy zniszczyć tutaj, żeby się schować w cieniu. Ogonem światła.
interesting.
Strata shell.
Fajnie. Dość ciekawe rozwiązanie. Da się to całkiem rozwalić? Da się, trzeba było dwa razy.
That was nervous, is it?
Dobra, jak widzicie, zapowiada się dość ciekawie.
You Six. If I didn't know you were there.
Teraz możemy się chyba tutaj wydostać. Czy te drzwi też są zamknięte?
Bring me another test subject.
Też są zamknięte. Gra się całkiem inaczej, także jest to tutaj dość ciekawie zrobione.
As long as I get paid, right?
Okej. Chyba nie otworzę drzwi, dopóki się nie oddalę. No i akurat mamy zamknięte te, żebyśmy za szybko nie uciekli.
Pretty dark in here. Can I get a flashlight?
O, jakie wykończenie.
Screw my contract.
Ale fajnie, w główkę dostał.
A structure, a perfect organism, no question.
No jest to dość efektowne, jak widzicie.
Send in another test subject, armed.
Dość ciekawie.
This should be more of a challenge for you, Six.
Ciekawe, jak się tutaj wydostaniemy. Tutaj widać, musieli twórcy popracować, bo nie tylko tutaj mamy normalne prawa grawitacji, ale tak jak widzicie, maszerowanie po tych wszystkich ścianach i do tego ta szybkość. W tym momencie już nie narzekam tutaj na grafikę, która tak naprawdę jest średnia.
What seems to be the problem? What happened to the lights? Six. A strong But how do you know of the
Ale dostał fajnie.
Mr.
Główka mu odpadła?
Weyland was right.
Nie, czapeczka spadła.
Good. That's enough for today, I think.
Ja sobie tutaj oglądam. O, możemy sobie zjeść główkę. Mamy kolejne demko. No, jakie zbliżenie zjedzonej głowy. Ok, musimy uciec. Tutaj nam tarcza, znaczy tarcza, wskaźnik pokazuje, którędy. Jestem nieprzyzwyczajony jeszcze tutaj trochę do tego sterowania. L2, ok. Jak tam wejść na dół? Ok, wystarczyło Xa.
What's this?
I już śmigamy po tunelach wentylacyjnych w porzo.
Trying to escape? Hearing the call of the matriarch.
Możemy się poczuć łowcami, ale w inny sposób niż w Predatorze. Jakiś gaz widzę tutaj zaczynają wpuszczać. Ok, uciekliśmy w każdym razie. Ładuje nam się kolejny checkpoint.
Impressive, Six. Most impressive. Escape Is not an option for you, however.
A mi się wydaje, że uciekniemy.
Please, don't try it again.
<laughs>
What's happening?
Weyland's finally going to do it.
Także mamy tutaj te demeczko następne. Ale poszła fala uderzeniowa.
Excuse me.
No i chyba
The Xenomorph!
<laughs> wydostaliśmy się. Mają pecha. No to zróbmy im kuku. Ale jadka. No właźmy na dół. Okej, już jesteśmy w korytarzach jakiejś tutaj wentylacji i znikamy dalej. A jeszcze idzie sprint włączyć. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Ze sprintem to dopiero. Okej, czyli musimy zejść jednak, dobra. Trzeba się do tego chwilkę przyzwyczaić, bo tak naprawdę dość coś nowego jest tym tytułem. Da się uwolnić naszych ziomków? Chyba nie. Albo zaraz to zrobimy na zasadzie jakiegoś komputera, no oczywiście. Naprawił, <laughs> gryząc. No i wychodzą koledzy? Wychodzą. Dobra. A nasi mu robią kuku, ja chyba nawet nie muszę. Powypuszczaliśmy naszych ksenomorfów. Tutaj coś zbieramy jeszcze. Jakieś kapsułki, okej. Tu jeszcze coś było. Aha, dobra, możliwość chodzenia po ścianie. Tutaj cały czas mnie mylą te komunikaty na ekranie, że coś możemy zrobić. A nasza rasa tutaj, widzę, będzie ostro polować. O, złapaliśmy gościa. Było przez chwilę grab, ale nie udało mi się go złapać. Może muszę się szczaić gdzieś tam od tyłu. O, jak mi przykro. Padłem. Zróbmy restarta i teraz na spokojnie będziemy tutaj młócić. Dobra. Niech nasz tutaj zaatakuje pierwszy.
A ja tutaj po ściance. Troszkę to wygląda dziwnie. Patrzcie, jak zamotane. No ale co zrobić? Trzeba się przyzwyczaić, nic więcej. Znowu mi grabniknęło. Jest. Ale fajnie, gardziołko. Jest to dość ciekawie, widzicie, zrobione. Na pewno brutalnie. Ale to nie bez powodu gra ma 18+. Więc nie kupujcie swoim pociechom, które mają tam po 10-15 lat. Znaczy 10-15, jak znam życie, i tak będziecie grali. Może bardziej <laughs> jakimś młodszym graczom. 10-15 to praktycznie teraz, mimo zakazów u nas w Polsce niestety jest tak, że czy tak, czy tak grają ci ludzie.
Emergency lockdown initiated.
A moim zdaniem to jest prosta sprawa. Wszystko zależy od danego człowieka. Jak ktoś ma nie po kolei w głowie, to i z powodu wiadomości zrobi jakiś rozpiernicz lub coś w tym stylu. A tak to zwalają to na gry. Ale mu główkę amciu, amciu. Pojedliśmy sobie trochę. Lecimy dalej. Tam jest dwóch i tu jest działko. Da się rozpieprzyć te działko, zaraz zerkniemy. Nie widzę, żeby się dało. Chyba będziemy wyłączać je z jakiegoś laptopa. Ale rzecz jest fajna. Nie ucieknie nikt.
Administrator Katya of the Weyland-Yutani Research Lab.
Dobra, tam jeszcze do góry. Jest jakieś normalne wejście, tędy przejdziemy.
We have a Class 4 Xenomorph infestation.
Okej.
Repeat, Xenomorph infestation.
Lecimy dalej.
Ventilation sensors detect potential xenomorph activity.
I kolejne ogonowe zabójstwo. Tu coś jest. Dobra, myślałem, że coś możemy zebrać. Ale jak zwykle jest możliwość wchodzenia po ścianie. No i tu mamy naprawić coś za pomocą ząbków. <laughs> Dobra, lecimy wyżej. Można się pogubić w tej perspektywie, czy idziemy w danej chwili po suficie, czy po podłodze.
Get the security.
Na pewno wymaga to tutaj przyzwyczajenia.
Way out of my pay grade.
Okej, jeszcze jeden.
Mamy tutaj następny panel do pogryzienia i jakieś kolejne demko, gdzie nasza królowa coś tam sobie pokrzykuje po swojemu. No. Dość fajnie te demka są zrobione. Nie jest to jakiś tam po łatwiznie polecione.
Matriarch chamber compromised.
Coś tu się dzieje.
Additional security.
Gdzie my mamy się jeszcze tutaj udać? Okej, tu.
Warning. Unauthorized access detected in Pod 1.
O, tu już mamy jakiś trudniejszych wrogów. Jak widzicie, ja wypuściłem kwas. Także z gościa zostało ładna czaszka. Patrzcie, jak fajnie wygląda. <laughs> Jakaś trofka wpadła. Tutaj nasze ziomki chodzą, a my gryziemy następny panel. Jak widzieliście, każdy z tych trybów wygląda inaczej, gra się inaczej. Tak pokrótce, człowiekiem można się czuć najbardziej zaszczutym i gra się najtrudniej, moim zdaniem. Po tej krótkiej chwili gry, co mogę stwierdzić. Predator jest bardziej taki wykoksany na rozpieprzanie, czyli taki Rambo 7, idziemy i naprawdę dużo możemy wwalić w przeciwników, a Xenomorph to tutaj widzę nastawienie na szybkość i na stealth kille, czyli jakieś ukrycie zabójstwa. Jak widzicie, powoli gameplay się kończy. Ja sobie mogę dalej kontynuować tą grę, ale już się z wami żegnam. Jak możecie, to oceniajcie, komentujcie i mam nadzieję, będziemy się widzieć w następnym filmiku. Teraz praktycznie cały czas się będzie ta jakość zmieniała, bo będę kombinował z różnymi trybami kamery. Także będę starał się znaleźć taki, żeby jak najmniej to zajmowało i jak najlepszą jakość miało, jeżeli chodzi o filmik. Także trzymajcie się, na razie, hej i do następnych filmików.